Moi rodzice wysłali wiadomość w grupie. Uważamy, że najlepiej, abyś na razie się wycofała. Ciocia zareagowała kciukiem w górę. Odpisałam. Rozumiem. Uszanuję to i wycofam się też z rodzinnego funduszu. Tej nocy zamknęłam swoje wpłaty. O trzeciej jedenastą nad ranem telefon zaczął wibrować. Do wschodu słońca osiemdziesiąt dziewięć nieodebranych połączeń. Tata zostawił wiadomość głosową. Co się stało? Bank zablokował wszystko. Odpisałam tylko: szanuję waszą decyzję. To było zanim zdali sobie sprawę z reszty, co miałam. Uważamy, że najlepiej, abyś na razie się wycofała. Taka wiadomość. W grupie czatowej, wyobraźcie sobie. Rodzice, ciocia, nawet wujek był tam, choć rzadko się odzywał. Ale tym razem nie musiał. Milczenie wystarczyło. Wiadomość przyszła o dziewiętnastej czterdzieści dwa w czwartek. Podgrzewałam resztki curry, myśląc o dokończeniu tej tabeli przed snem i nagle to zobaczyłam. Przedyskutowaliśmy to i uważamy, że najlepiej, jeśli na razie odejdziesz od rodziny. Magda potrzebuje przestrzeni. Wszyscy potrzebujemy. Pod spodem ciocia zareagowała kciukiem w górę. Ot tak. Bez telefonu, bez wyjaśnień, tylko kciuk. Gapiłam się w ekran przez minutę, zanim wystukałam. Rozumiem. Uszanuję to i wycofam się też z rodzinnego funduszu. Nie czekałam na odpowiedź. Tej nocy zalogowałam się do wspólnego konta, które po cichu prowadziłam przez pięć lat. Tego, co opłacało insulinę mamy, pomogło tacie refinansować drugą hipotekę. Utrzymywało auto Magdy, gdy jej wypłaty się opóźniały. Wyłączyłam automatyczne wpłaty. Potem zamknęłam konto. Dokładnie o trzeciej jedenastą nad ranem telefon zaczął wibrować. Wibrował i wibrował. Do świtu osiemdziesiąt dziewięć nieodebranych. Ostatnia wiadomość głosowa od taty. Głos mu drżał, zły, przestraszony. Co się stało? Bank zablokował wszystko. Wszystko w porządku? Dlaczego to zrobiłaś? Odpisałam jednym zdaniem. Szanuję waszą decyzję. To było zanim zrozumieli, ile po cichu ogarniałam. Żeby naprawdę pojąć, dlaczego ta wiadomość uderzyła jak zdrada, trzeba cofnąć się pięć lat. Do drugiej hospitalizacji Magdy. Tata dzwonił do mnie zapłakany z parkingu pod apteką. Nie przeżyję tego, kochanie. Mówił, że nie przyjmą jej bez ubezpieczenia. Jesteśmy na dnie. Tej nocy opróżniłam swoje oszczędności i zapłaciłam za rehab z własnej kieszeni. Magda przez chwilę była stabilna. Wszyscy mówili o cudzie, ale nigdy nie powiedzieli na głos, nawet raz, że to ja to umożliwiłam. Nikt nie zaproponował zwrotu. Nikt nie zapytał, jak się czuję. Ale to nie koniec. Gdy mama dowiedziała się o cukrzycy, zaczęłam opłacać jej leki. Godziny taty w magazynie cieli. Magda w kółko traciła równowagę.
I za każdym razem, gdy upadała, przychodzili do mnie po cichu, zdesperowani. Na początek drobiazgi. trzysta złotych tu, tylko na ten miesiąc. Potem spytali, czy mogę coś zorganizować na stałe, taki rodzinny fundusz awaryjny. Miałam dwadzieścia siedem lat, singielka, charówka, po osiemdziesięciu godzinach tygodniowo w finansach. To miało sens, wmawiałam sobie. Mogłam sobie pozwolić, więc zrobiłam. Założyłam rodzinny fundusz na swoje nazwisko. Kierowałam płatnościami leki mamy, dopłaty do terapii Magdy, nawet rachunek za telefon, gdy zalegali. Dali mi dostęp do wszystkiego. Hasła, numery kont, salda. Nie dlatego, że ufali, ale bo nie chcieli się tym zajmować. Nazywali mnie odpowiedzialną. Mieli na myśli wygodną. Moje życie stało się księgą cichych poświęceń. Tymczasem Magda znów wpadała w spiralę. W dwa tysiące dwudziestym złapali ją za jazdę po pijaku. Opłaciłam prawnika. Wprowadziła się do jakiegoś typa o imieniu Tomek, który na pewno nie był agresywny. A gdy uciekła od niego w środku nocy, to ja przelałam jej na hotel i zakupy. Nigdy nie zobaczyłam ani grosza z powrotem. Nigdy nie pytali, skąd brałam kasę. Nigdy nie widzieli szczegółowej tabeli, którą prowadziłam, by sama nie utonąć. Nigdy nie zauważyli, że zamieniłam mieszkanie na mniejsze, zrezygnowałam z wakacji, jadłam owsiankę na kolację częściej, niż przyznam, bo tak trzeba było. Byłam finansowym murem między nimi a katastrofą. I przez chwilę mi to pasowało. Aż do incydentu w święta. Dwa lata temu. Magda zrobiła awanturę, bo powiedziałam, że nie kupię jej nowych opon. Nie po tym, jak właśnie opłaciłam jej czynsz. Powiedziała rodzicom, że czuje się oceniana. Tej nocy tata napisał: staraj się być bardziej wyrozumiała, Lena. Ona jest w trakcie zdrowienia. Nie wiesz, jak to ciężko. I pękłam. Nie publicznie, nie wybuchowo, ale coś we mnie trzasnęło jak lód pod naciskiem. Nie odpisałam. Zamiast tego zrobiłam coś innego. Zaczęłam dokumentować wszystko. Każdą złotówkę przelaną, każdą fakturę opłaconą, każdą wymówkę. Robiłam kopie, wysyłałam sobie wyciągi, zbierałam zrzuty ekranu. Nie po to, by im to wypominać. Jeszcze nie, ale by sobie przypomnieć, że to realne, że nie wymyślam tego ssania, schematu ciągłego ciągnięcia bez dawania. Potem, miesiąc temu, doszło do kulminacji. Magda napisała w grupie: hej, wiem, że z kasą krucho, ale czy fundusz mógłby pokryć retreat jogi w Arizonie? Dla zdrowia psychicznego. Retreat jogi trzy tysiące dwieście dolców.
Nie odpisałam. Czekałam, co powiedzą. A tata, ten sam, którego dwa razy w zeszłym roku wyciągałam z debetu, odpisał. Brzmi jak coś, czego naprawdę potrzebujesz. Zobaczmy, co da się zrobić. Mama dorzuciła serduszko. Wtedy zrozumiałam, że nie tylko mnie wykorzystywali. Oczekiwali, że dam się wykorzystać. Myśleli, że fundusz jest ich, a ja jakaś cicha donatorka. Wdzięczność wyparowała lata temu, zastąpiła ją roszczeniowość. Ale wisienka na torcie, granat w pokoju, przyszła dwa wieczory przed tą wiadomością. Byliśmy na rodzinnym połączeniu, comiesięcznym check-inie, który zwykle zmieniał się w sesję terapeutyczną dla Magdy, ze mną jako niewidzialnym bankomatem w tle. Próbowałam opowiedzieć o awansie. Zrobili mnie dyrektorką w firmie. Wielka podwyżka, ogromna odpowiedzialność. Tata przerwał w pół zdania. Przepraszam. Możemy wrócić do mieszkania Magdy? Nie czuję się bezpiecznie w obecnym. Chcieli ją przenieść do lepszej okolicy, z moją pomocą. Oczywiście. Nie zgodziłam się. Nie walczyłam. Tylko spokojnie powiedziałam. Może czas, by ktoś inny się wykazał. Cisza. Zimna, kamienna, urażona. A potem, dwa dni później, ta wiadomość. Uważamy, że najlepiej, abyś na razie się wycofała. Kciuk w górę od cioci Karoliny poczułam jak nóż. Myśleli, że mnie odcinają. Nie zdawali sobie sprawy, że przecinają kabel do jedynej rzeczy, która trzymała ich finanse w kupie. Byłam cichym prądem pod ich życiem. Gdy przestałam, ich światła zgasły. Minęło dokładnie trzydzieści sześć godzin, zanim zaczęło się sypać. Najpierw zawiadomienia o debecie. Potem apteka mamy zadzwoniła do mnie. Potem Magda, ta co chciała przestrzeni, zostawiła wiadomość głosową, która zaczęła się szeptem, a skończyła wrzaskiem. Dlaczego to zrobiłaś? Wiesz, że potrzebowałam tej wpłaty. Do niedzieli rano es em esy nie ustawały. Tata wysłał serię nagrań jak facet, który się rozsypuje na żywo. Wyrzucili mnie z rodzinnego czatu, jakby nie należała. Hipoteka odbiła się. Myślałem, że ogarniasz ubezpieczenie. Auto bez polisy teraz. Co zrobiłaś z rachunkiem za media? Bank zablokował nasze konto. Powiedzieli, że masa czerwonych flag. Musisz to naprawić. Naprawić. Jakbym coś popsuła. Jakbym nie wycofała się tak, jak prosili. Prawdziwy problem nie w tym, że przestałam pomagać. Tylko w tym, że nigdy nie zdawali sobie sprawy, ile trzymałam w garści. A potem był rodzinny Zoom.
Kuzynka Emilia to zorganizowała, udając, że tylko pogadać. Ale jak weszłam, zobaczyłam ich twarze w kwadracikach jak ławę przysięgłych. Usta mamy zaciśnięte bez krwi. Tata chodził w tem i z powrotem. Magda miała łzy na policzkach. Wyglądało na wyreżyserowane. Ciocia Karolina siedziała dumnie w szaliku i perłach, jakbyśmy byli w sądzie rodzinnym. Dlaczego nam to zrobiłaś? Zaczęła Magda, głos drżący. Po prostu nas porzuciłaś. Po wszystkim, co zrobiłam, powiedziałam. Masz na myśli po tym, jak płaciłam twój czynsz, fundowałam rehab i wyśmiano mnie za odmowę na retreat jogi? To niesprawiedliwe, zaczęła. Sprawiedliwe? Wcięłam się. Chcesz sprawiedliwe? To proszę. Przez pięć lat zamiatałam wasze finansowe ślady jak sprzątaczka kryminalistyczna. Czyszczę bałagan, naprawiam debety, wyciągam z dołka, podczas gdy ty wrzucasz cytaty o uzdrawianiu i harmonii. A gdy się waham, wyrzucacie mnie z czatu jak śmiecia. Mama w końcu się odezwała. To nie było wyrzucenie. Daliśmy ci też przestrzeń. Nie, nie daliście. Wcięłam się. Znów stanęliście po stronie Magdy, jak zawsze. Znaleźliście grzeczny sposób, by powiedzieć, że mam zniknąć. Więc zniknęłam. Tata skrzyżował ramiona. Nie musiałaś likwidować funduszu. Nie zlikwidowałam, powiedziałam. Zamknęłam go na moje nazwisko. Z moich pieniędzy, przeze mnie zarządzany. Ten rodzinny fundusz nigdy nie był trustem. Był smyczą. Twarz mu poczerwieniała. Ufaliśmy ci. Nie, powiedziałam. Wykorzystywaliście mnie. Potem otworzyłam folder obok i kliknęłam udostępnij ekran. Pojawiła się tabela. Rzędy płatności, daty, kwoty, każdy grosz śledzony, czynsz, medyczne, media, naprawy. Retreat Magdy, który prawie opłaciłam, debety, które naprawiłam, awaryjna dentystka dla cioci Karoliny, nawet rachunki za Ubera, gdy płaciłam za dojazd mamy do szpitala o drugiej nad ranem w ataku paniki. Wow, szepnęła Emilia. Kto to wszystko trzyma? Karolina prychnęła. Ktoś, kto wiedział, że kiedyś będziecie ją gaslightować, że sobie wymyśliła. Nic nie powiedziałam, tylko patrzyłam w ekran. Potem kliknęłam ostatnią zakładkę. Pokazała sumę całkowitą. osiemdziesiąt siedem tysięcy. Grobowa cisza. Tata cofnął się od kamery jak po policzku. Trzymałaś rachunki za nami, powiedziała mama z grozą. Nie, powiedziałam. Przetrwałam was. Magda rzuciła się do ekranu jak dziecko w furii. Jesteś po prostu zgorzkniała. Zawsze byłaś zgorzkniała, bo nikt ci nie daje medalu za bycie dobrą córką. Chcesz oklasków za dorosłość.
Nie, powiedziałam spokojnie. Chcę tylko granic i koniec z byciem waszą finansową siecią bezpieczeństwa. To bogate, mruknęła Karolina. Myślisz, że pieniądze to jedyne, co się liczy? Nie, powiedziałam, ale to jedyne, po co do mnie przychodziliście. Potem zamknęłam tabelę, spojrzałam w kamerę i zadałam ostatni cios. Już skontaktowałam się z bankiem. Wszystkie wspólne upoważnienia usunięte. Moje nazwisko nie jest już na niczym waszym. Karty kredytowe zamknięte. Automatyczne płatności za media anulowane. Składki ubezpieczeniowe. Musicie się zapisać sami. Chcieliście, żebym się wycofała. Oto jak to wygląda. Mama westchnęła. Twarz taty pobladła. Magda wyglądała jak postrzelona. Emilia odchyliła się w podziwie. Ale nie skończyłam. Rozmawiałam też z prawnikiem. Dodałam. W najbliższych dniach dostaniecie dokumenty. Rozwiązuję wszelkie prawne powiązania ze mną i nieformalnym trustem rodzinnym, na wypadek, gdyby ktoś próbował znów sięgnąć po mój kredyt czy otworzyć coś na mnie. Przesadzasz, wrzasnęła Magda. Odcinasz nas. Chronię siebie, powiedziałam. Od teraz nie jestem waszym planem B, nie awaryjnym, nie darmowym przejazdem. Tata wyglądał na złamanego, ale milczał. Mama cicho szlochała. Magda wstała i wyszła z kadru, trzaskając czymś w tle. Karolina sięgnęła i zakończyła połączenie bez słowa. A ja usiadłam. Serce waliło. Ręce drżały. Ale po raz pierwszy od dekady nie bałam się konsekwencji, bo nie miałam już nic do stracenia poza ciężarem, który dźwigałam zbyt długo. Cisza po tym połączeniu była niemal upiorna. Po raz pierwszy od lat telefon nie wibrował z hej, szybka prośba, czy czy możesz tylko to ogarnąć? Żadnych winnych wiadomości głosowych, żadnych płaczliwych emotek, żadnych pasywno-agresywnych postów Magdy o rodzinie, która odwraca się plecami. Nic. Jakbym wyparowała. Na początek myślałam, że w końcu załapali. Może uczą się stać na własnych nogach. Ale powinnam wiedzieć lepiej. Dokładnie dziesięć dni później dostałam maila z nieznanego adresu, ewidentnie jednorazowego, z jednym zdaniem: zniszczyłaś wszystko. W załączniku zrzuty rachunków, nakaz eksmisji Magdy, ostateczne ostrzeżenie od dostawcy prądu, odmowa karty kredytowej z moim nazwiskiem jako byłym poręczycielem. Rozsypywali się szybko, chaotycznie. A ludzie przyzwyczajeni do opierania się o ciebie nie upadają z gracją. Walą na glebę i obwiniają cię o lądowanie.
Tego samego tygodnia mama pojawiła się w mojej pracy. Byłam na spotkaniu. Asystentka weszła, oczy szeroko. Jest tu jakaś kobieta. Mówi, że to twoja matka. Nie odejdzie. Wyszłam do holu i tam była. Blada, drżąca z kopertą papierów. Nie wiedziałam, dokąd iść. Powiedziała, głos kruchy. Tata śpi na kanapie. Magda nie wychodzi z pokoju od trzech dni. Właściciel mówi, że zmieni zamki w przyszłym tygodniu. Nie powiedziałam słowa, więc zagrała ostatnią kartą. Wychowałam cię, powiedziała nagle ostro. Dałam ci życie, a ty tak nam odpłacasz. Wtedy się zaśmiałam. Nie głośno, nie okrutnie, tylko pusto, jak powietrze uciekające z pękniętej rury. Dałaś mi życie, powiedziałam. A potem spędziłaś trzydzieści lat przekonując mnie, że ci za to wiszę. Skuliła się. Zrobiłam krok. Nie przyszłam do was w wieku dwudziestu dwóch lat i nie powiedziałam: proszę, pozwólcie mi być odpowiedzialną za waszą dysfunkcję. Nieść wasz dług. Ratować siostrę raz po raz, podczas gdy kiwacie głowami i ją wspieracie. Poświęcać zdrowie psychiczne, relacje, życie, byście nie musieli patrzeć w lustro. Nic nie powiedziała, więc ciągnęłam. Chcecie pomocy? Dzwońcie do pracownika socjalnego, do doradcy kredytowego, do systemu, o którym mówiliście, że ludzie tacy jak my są zbyt dumni, by na niego liczyć. Nie jestem już waszym ratunkiem. Potem wróciłam do biura. Nawet nie sprawdziłam, czy poszła za mną. Ale to nie koniec. Tydzień później dostałam list. Nie maila. Prawdziwy list z banku. Koperta gruba, taka, co oznacza kłopoty. W środku podsumowanie dochodzenia z flagą. Ktoś próbował otworzyć pożyczkę biznesową na moje nazwisko, PESEL i numer N I P powiązany z funduszem rodzinnym. Nie przeszło tylko dlatego, że zamknęłam konto dni wcześniej i włączył się alert o fraudzie. Pożyczka na osiemdziesiąt tysięcy. Nazwa firmy? Magda Grace, usługi odzyskiwania spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Zamarłam. To nie była prawdziwa firma. Żadnej spółki, żadnego rekordu podatkowego, licencji, ale papiery złożone, z podrobionym podpisem, który pasował do mojego. Zadzwoniłam do banku. Pani z działu fraudów otworzyła pakiet i gdy przeczytała poręczycieli, tata i mama, siedziałam w oszołomieniu, gdy mówiła: Pani, wygląda na to, że ktoś bliski próbował udawać pani partnera finansowego. Gdyby nie zamknęła pani funduszu, to mogłoby przejść niezauważone. Nie tylko mnie wykorzystywali. Próbowali zrzucić odpowiedzialność na mnie, po cichu powiązać moje nazwisko z pożyczką, w której nie brałam udziału.
I wtedy wszystko się wyostrzyło. Sposób, w jaki Magda nagle chciała przestrzeni. Jak rodzice to popierali. Cisza, usunięcie, grzeczne wygnanie. To nie było spontaniczne. To był plan. Wyciągnąć mnie z funduszu po cichu, zostawić nazwisko, wziąć kasę, zniknąć. Niech bank przyjdzie po mnie, gdy się zawali. Nie chcieli tylko mojej pomocy. Chcieli mnie odpowiedzialną bez pytania. A gdy mnie wyszło, stałam się czarnym charakterem w historii, którą napisali, by przykryć własną nieudaną kradzież. Spędziłam weekend na zgłaszaniu. Bank, policja, urząd skarbowy. Złożyłam podrobione dokumenty. Napisałam oświadczenie. Nawet stare es em esy, gdzie Magda pytała o założenie non-profitu na mnie. Zajęło godziny, ale każdy klik czuł się jak terapia. Tej nocy Magda zadzwoniła z innego numeru, płacząc. Chciałam tylko powiedzieć, że teraz rozumiem. Pozwoliłam jej mówić. Nie wspomniała o pożyczce, o podróbce, tylko trajkotała o żalu, jak ciężko było, że wciąż rodzina. Zadałam jedno pytanie. Wiedziałaś o wniosku biznesowym? Martwa cisza. Potem linia umarła. Zablokowałam numer. Wtedy nastąpiła prawdziwa zmiana. Nie w nich. We mnie. Zaczęłam lepiej sypiać. Przestałam sprawdzać apkę banku co noc, bojąc się, że ktoś znów po cichu mnie ciągnie. Szłam na kolację z przyjaciółmi i nie drgałam przy rachunku. Potem zadzwonił wujek Ryszard, ten wyrzutek, którego nazywali niestabilnym za zerwanie kontaktów lata temu. Znalazł mnie przez LinkedIn. Widziałem, co zrobiłaś, powiedział. Słyszałem o funduszu, o pożyczce też. Nie pytałam skąd. Ryszard zawsze wiedział więcej niż pokazywał. Nie jesteś pierwszą, którą wyssali, dodał. Tylko pierwszą, która zakręciła kran. I wtedy zaskoczyło. To nie tylko o mnie. To pokoleniowe. Długi łańcuch ludzi grumowanych do służby, milczenia, bycia zbawicielem, podczas gdy reszta tonie w zaprzeczeniu. Myśleli, że jestem złą, bo przestałam grać bohaterkę. Powiem wam coś o bohaterach. Większość umiera spłukana i wyczerpana, podczas gdy inni klaszczą na pogrzebie. Nie ja. Dwa miesiące później przeprowadziłam się do innego miasta. Nowa praca, lepszy zespół, wyższa pensja, bez adresu zwrotnego. I pewnego dnia, w ciszy nowego mieszkania, podłogi jeszcze puste, meble w drodze, dostałam wiadomość na Facebooku od Tomka. Tak, tego Tomka. Byłego agresora Magdy. Nie spodziewałem się, napisał.
Ale dziękuję, że pomagałaś jej, nawet gdy nie zasługiwała. Nie byłem jedynym, od czego potrzebowała ratunku. Zatrzymało mnie to. Nie dlatego, że potrzebowałam uznania, ale bo to pierwszy raz, gdy ktoś z tego kręgu przyznał prawdę, że ratowałam ich przed nimi samymi, aż przestałam. A gdy przestałam, cisza, która nastała, nie była winą. Była wolnością. Minął prawie rok, dwanaście miesięcy od zamknięcia funduszu. Od wygnania z czatu, od telefonu o trzeciej jedenastce, który przerodził się w osiemdziesiąt dziewięć nieodebranych, jedną wiadomość głosową i całkowity finansowy krach, którego nie przewidzieli. Od złożenia wniosku o pożyczkę na moje nazwisko, bez mojej wiedzy, próbując wrobić mnie w osiemdziesiąt tysięcy na wymyślone usługi odzyskowe. Myślałam, że poczuję pustkę po odejściu, że wina wślizgnie się nocą jak kiedyś, szepcząc: to twoja rodzina. Może przesadziłaś, może mogłaś ich uratować, ale czuję tylko spokój, nieudawany. Nie ten, który symulujesz, trzymając łzy na niedzielnym obiedzie, gdy ktoś żartuje, że jesteś tą odpowiedzialną. Prawdziwy spokój. Taki, gdzie telefon nie wibruje z lękiem, gdzie twoje pieniądze są twoje, gdzie granice trzymają, gdzie nie przepraszasz za wolność. Próbowali, jasne. Mama mailowała w Wigilię, że choinka wygląda pusto w tym roku, załączyła foto z tatą w salonie, uśmiechnięci bez zębów, performans dla obiektywu. Magda w marcu na urodziny, esej w pięciu akapitach o odzyskiwaniu mocy, kończący się luźną prośbą o pomoc z pierwszym i ostatnim czynszem. Nie odpisałam żadnej. Wciąż sprawdzam scoring kredytowy co miesiąc. Jest okej. Żadnych niespodzianek, tajemniczych opłat. Alerty po podróbce nigdy nie odpaliły, bo teraz mam swoje życie i chronię je tak, jak kiedyś ich. Ale oto niespodzianka. Inni zaczęli się zgłaszać. Kuzyni, których nie widziałam latami. Współpracownicy, z którymi ledwo gadałam. Nawet obcy z Reddita, co przeczytał mój komentarz w wątku finansowym i napisał: Twoja historia. Chyba mnie też to spotkało. Okazuje się, że nas dużo. Tych silnych, niezawodnych, co płacą czynsz, naprawiają chaos, ukrywają panikę, dźwigają ciężar, słysząc, że jesteśmy zbyt zimni. Gdy w końcu prosimy o coś w zamian, rodzina jak skarbiec bez zamków. Aż pewnego dnia uczymy się trzaskać drzwiami. Wyjaśnię jasno. Odejście od rodziny było najtrudniejszą rzeczą, jaką zrobiłam. Trudniejsza niż patrzenie na nawrót Magdy. Trudniejsza niż usunięcie taty z kontaktów awaryjnych. Trudniejszą niż wybór ciszy, gdy nazywali mnie egoistką, zgorzkniałą, okrutną, ale też najbardziej konieczną, a ostateczny gwóźdź, który utwierdził mnie w słuszności, przyszedł parę tygodni temu.
Wracałam z późnego spotkania z klientem, tą samą ulicą co zawsze. I tam, przed narożną piekarnią, siedziała ciocia Karolina. Szalik, perły, ta sama dumna postawa. Zobaczyła mnie, pomachała jak starej znajomej. Prawie przeszłam, ale stanęłam. Obejrzała mnie. Wyglądasz dobrze, bo jestem. Pauza. Potem bez ironii spytała. Czy rozważyłabyś znów coś ustawić na awarię? Zaśmiałam się długo, nisko, z głębi brzucha. Potem spokojnie powiedziałam. Ustawiłam. Nazywa się Moja przyszłość. I odeszłam. Nie wiem, czy kiedykolwiek zrozumieją, co stracili, czy dlaczego musiałam iść. Może przepiszą historię, powiedzą, że byłam chciwa, niestabilna, niewdzięczna. Może Magda napisze posta o toksycznych siostrach i zrobi podcast. Nie dbam, bo prawda prosta. Nie jestem czarnym charakterem w ich opowieści. Jestem tą, która wreszcie z niej uciekła. I robiąc to, dałam sobie to, czego oni nigdy nie mogli. Wolność bez warunków.